Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Mitsubishi Lancer z 2014 roku produkcji. W 2015 został zarejestrowany. Wyposażony w silnik benzynowy o pojemności 1.6, mocy 117 koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Lancer do tej pory przejechał zaledwie 100 tysięcy kilometrów i jest to przebieg w 100% potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.